Do boju rycerz Mariusz i rycerz Bartek. Gotuj się, bij! Zobaczcie Państwo, jakie piękne obrony tarczami. Wspól, obopólny chyba był cios, nie wiem jak. Obopólny, jeden sędzia, czyli, czyli nie ma punktu. Gotuj się, bij! Trafienie. Rycerz Bartek, jeden zero. Gotuj się, bij! Obopólny, nie ma zaliczonego punktu. Gotuj się, bij! Też, też moim zdaniem widzą Państwo, jak są skupieni i znowu jednakowo trafiają. Jest teraz Bartek. Bartek pierwszy trafił. dwa jeden, tak? dwa jeden. Gotuj się. Bij! Trafienie. Remis dwa dwa, także teraz decydujące starcie, bo walka trwa, tak jak widzą Państwo, do trzech punktów. Gotuj się. Bij! Mariusz, wskazuje mi sędzia. Mariusz, Mariusz trzy dwa wygrywa Mariusz. Jak widzą Państwo, bardzo zacięty pojedynek. Na co dzień ci wspaniali wojowie przyjaźnią się, ale jak przychodzi co do stanąć w ringu, stanąć w szrankach, nie mają dla siebie.